Dzień dobry, witamy serdecznie. Dzisiaj mam ogromną przyjemność rozmawiać z Pauliną Pomierczyk. Pauliną z pracowni projektowej Grafis ze Świnoujścia. Witamy Cię serdecznie.
Tak, dzień dobry, witam Państwa. Cześć Agnieszka, bardzo mi miło.
Cześć, mi również bardzo mi miło Cię gościć na naszej konferencji ZERO a Cieszy. Powiedz, o czym będziemy dziś rozmawiać? Jaki projekt zaprezentujesz?
Chciałabym opowiedzieć dzisiaj Państwu o projekcie domu, oczywiście w standardzie pasywnym. Co ważne, ten dom jest prawdziwy, realny, czyli to jest dom dla prawdziwego, realnego inwestora z realnymi wytycznymi i uwarunkowaniami prawnymi. I teraz skąd może taka trochę przewrotna nazwa mojej prezentacji? Bo podczas jednego ze spotkań live w ramach kursu Agnieszka powiedziałaś coś takiego, że z marzeniami się nie dyskutuje. To było dość dawno temu, natomiast mi to bardzo utkwiło w pamięci i cały czas się zastanawiałam, czy my musimy dyskutować z tymi marzeniami w kontekście standardu pasywnego. Dyskutować, czyli trochę wybierać, czy jedno, czy drugie, czy może wcale nie musimy i możemy mieć i jedno, i drugie właśnie. Ale po kolei. By przybliżyć Państwu realia projektowe, chciałabym najpierw opowiedzieć kilka słów wstępu. Inwestycja zlokalizowana jest w Świnoujściu, a więc ma dość korzystne warunki klimatyczne. Działka jest raczej prostokątna, zarówno działka, jak i najbliższe otoczenie ma płaskie ukształtowanie. To, co jest bardzo istotne, to wjazd od strony południa i brak możliwości lokalizacji tego wjazdu od jakiejkolwiek innej strony świata. Od wschodu mamy las, od zachodu istniejące zabudowania. W związku z tym, tak na pierwszy rzut oka, nie są to idealne warunki dla uzyskania budynku w standardzie pasywnym. Jeśli chodzi o podstawę prawną, mamy tutaj miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego i na szczęście on akurat nie przysporzył żadnych problemów ani nie wchodził w konflikt z wytycznymi inwestora. I teraz punkt trzeci, najważniejszy, czyli marzenia. Marzenia to tak naprawdę wytyczne inwestora. W tym przypadku inwestorem jest rodzina 2+2, dla których najważniejszą, największą wartością jest możliwość spędzania wspólnego czasu i wspólnego przeżywania, ale równocześnie każdy z nich respektuje, potrzebuje i daje sobie nawzajem taką przestrzeń dla siebie. To, co ważne, to to, że w skład grona inwestorskiego wchodzi również pies Zofia.
I która jest również bardzo ważnym członkiem rodziny i żartobliwie właśnie część pomieszczeń w domu nazywanych jest na cześć Zofii, tak jak na przykład łazienka Zofii, czy też apartament Zofii. I teraz jeśli chodzi o te marzenia, to zawierały w sobie takie kwestie jak między innymi to, że budynek koniecznie musi być parterowy, że powinien mieć układ L-kształtny, że bryła ma być stonowana, delikatna, prosta, z naturalnymi materiałami takimi jak drewno, cegła, co ważne w technologii tradycyjnej murowanej. Jeśli chodzi o kwestię funkcji układu pomieszczeń, to moi inwestorzy mieli tutaj też bardzo konkretne wytyczne i w zasadzie wiele rzeczy było nienegocjowalne. I część z nich, jak również część z tych powyższych marzeń sprawiało, że to również nie jest idealny punkt wyjściowy dla uzyskania standardu pasywnego. W związku z czym, co powstało na bazie tych marzeń, uwarunkowań i wytycznych standardu pasywnego? No oczywiście to, co musiało powstać, czyli dom marzeń w standardzie pasywnym. Zacznijmy może od przybliżenia bryły. Powstał, tak jak już wspomniałam, dom parterowy w układzie L-kształtnym. Dom parterowy, a więc z marszu o niekorzystnym współczynniku zwartości bryły, współczynniku A do V, L-kształtny, czyli miejscowo sam zacieniający siebie. Dodatkowo z wjazdem od strony południowej, czyli z automatu tracimy część tej południowej ściany, która jest najlepsza, jeśli chodzi o lokalizację dużych przeszkleń, które mogą dać nam duże zyski energii w okresie zimowym. Dodatkowo z dużym przeszkleniem od strony północnej i z przeszkleniami od strony wschodniej, w związku z czym te przeszklenia generują duże straty, a nie zyski. To, co jeszcze było taką wisienką na torcie, jeśli chodzi o problemy i utrudnienia w tym temacie, to stosunkowo niewielka wartość umownej powierzchni ogrzewanej, która w tym budynku wynosi 178 metrów kwadratowych i fakt otwarcia salonu aż do konstrukcji dachu, bo akurat pozostała część domu jest już zaprojektowana jako typowo parterowa z poddaszem nieużytkowym. I teraz na następnym slajdzie chciałabym pokazać zagospodarowanie terenu. I to, co tutaj się rzuca na pierwszy rzut oka, to uwolnienie lewego górnego narożnika od jakiejkolwiek zabudowy czy też innej funkcji. To jest dlatego, żeby maksymalnie odsunąć się z zabudową od tych istniejących zabudowań, a także żeby zwolnić część działki zgodnie z jedną z wytyczną, która była taka, że ma się tam znaleźć własna prywatna łąka inwestorów.
Zarówno dojście, jak i dojazd mamy od południa. Przy domu mamy spory taras, na którym znajdują się drzewa liściaste i jest to bardzo ważne, żeby to były właśnie drzewa liściaste, a nie iglaste, ale o tym powiem później, dlaczego jest to tak istotne. Dzięki geometrii dachu mamy za to tutaj naprawdę sporo przestrzeni na instalację fotowoltaiki. I teraz clue domu, czyli to, co w każdym projekcie domu jest najważniejsze, bo to nie, najważniejsza nie jest bryła, nie jest elewacja, tylko układ funkcjonalny. Dom musi być zrobiony w ten sposób, że muszą być wzięte pod uwagę wytyczne inwestora, musi on być spersonalizowany, tak by potem po prostu był wygodny w użytkowaniu. I to, co widać na pierwszy rzut oka, to jest oddzielenie części nieogrzewanej, jakim jest garaż, od części ogrzewanej, czyli domu. W dolnej części litery L jest ta główna część dzienna, czyli salon, jadalnia, aneks kuchenny, mała spiżarnia i łazienka zwana właśnie łazienką Zofii, czyli na mycie łap po spacerze. Przy garażu mamy pomieszczenie techniczne, saunę na podczerwień, która tutaj też była jedną z wytycznych. I od strony wschodniej mamy jedno pomieszczenie, które wymagało doświetlenia, jest to pokój gościnny i dwa, które nie wymagały, czyli dwie łazienki, natomiast one nie wymagają, jeśli chodzi o przepisy, ale wymagali tego moi inwestorzy i to zostało zaprojektowane. Od strony zachodniej zaś mamy zlokalizowane sypialnie, które mają bezpośrednie wyjście na taras. To, co jeszcze tutaj widzimy, to że właśnie w części dziennej, czyli w salonie, mamy doświetlenie z trzech kierunków świata, od północy, od południa i od zachodu. Jest to uwarunkowane zarówno kwestiami wizualnymi, funkcjonalnymi, jak również kwestią właśnie uzyskania standardu pasywnego, czyli zbilansowanie obliczeń w programie PHPP. I teraz jak przy tylu trudnych momentach wyjściowych, które w zasadzie przysparzały raczej problemów niż korzyści, udało się dojść do tego bilansu i udało się uzyskać te pożądane wartości. Slajd, który obecnie Państwo widzicie, jest screenem z programu PHPP, czyli programu do obliczeń. I to, co jest zaznaczone, to to, że zapotrzebowanie na ciepło do ogrzewania wynosi 15 kWh na metr kwadrat na rok, czyli warunek konieczny został spełniony. Drugi z warunków to kwestia przegrzewania, która w tego typu budownictwie może wynosić maksymalnie 10% dni w skali roku. Tutaj mamy 0, więc jest to świetny parametr. Ten świetny parametr został uzyskany dzięki między innymi żaluzjom zewnętrznym, jak i właśnie drzewom liściastym, które latem zacieniają, natomiast zimą, gdy stracą liście, nie zmniejszają zysków z okien. I jak udało się do tego dojść? Oprócz takich standardowych rozwiązań jak ciepły montaż okien, drzwi balkonowych, unikanie mostków termicznych, pompa ciepła i tak dalej, To przede wszystkim przez uzyskanie naprawdę świetnych parametrów wartości U poszczególnych przegród, bo dach ma tutaj rząd wartości 0,028, czyli jest to naprawdę świetna wartość.
Możemy dla porównania powiedzieć, że w tej chwili według warunków technicznych dach ma mieć 0,15?
Dużo, dużo więcej. To jest tak naprawdę Mercedes wśród dachów.
<laughs> Tak. <laughs>
Oczywiście, tak jak już właśnie wspomniałam, czyli odpowiednie zaprojektowanie przegród, zwiększanie przeszkleń tam, gdzie jest to pożądane i możliwe, a również zwiększenie ilości okien stałych, tak, ze względu na to, że okna fix mają mniejsze ramy, w związku z tym mają większą powierzchnię szyb, a więc większe potencjalne zyski energii zimą. I tutaj właśnie jest widok na fasadę południową od strony wjazdu do domu, widać te duże przeszklenia, ale widać też wrota garażowe, drzwi wejściowe, czyli elementy, które w zasadzie, jeśli chodzi o bilans zysków i strat, raczej nie pomogły, bo nie mogliśmy przez to wpuścić więcej energii. I ostatnia kwestia, którą chciałam poruszyć, to fakt takiego mitu, który jeszcze bardzo często funkcjonuje w wielu głowach i swego czasu funkcjonował również w mojej głowie, czyli to, że bardzo wiele osób myśląc budynek pasywny, budynek zeroenergetyczny, myśli budynek brzydki, nudny, nieciekawy. I to zarówno jeśli chodzi o bryłę, jak i funkcję. Natomiast tak nie jest, tak nie musi być, bo to od nas, architektów i naszych inwestorów zależy, jak te budynki będą wyglądały. Bo oczywiście mamy tu pewne uwarunkowania, wskazania, zalecenia, jak bryły powinny być kształtowane, jakich rzeczy unikać, jakich nie, ale to zupełnie nie przeszkadza temu, by stworzyć budynek, który będzie naprawdę ciekawy, interesujący, co najważniejsze, który będzie spełniał wymagania naszych inwestorów. I budynek ten z pozoru wygląda jak zwykły dom, tak? Zwykły dom, zwykły, nie w standardzie pasywnym, z tą różnicą, że dzięki zastosowanym technologiom i metodom projektowym on jest tak naprawdę bardzo niezwykłym domem. Przez to, co dzieje się w środku i jaki jest w nim komfort życia i jak jest użytkowany. Także to wszystko, co chciałabym dzisiaj opowiedzieć na temat projektu. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do współpracy.
I mamy też Zofię z nami dzisiaj.
Mamy też Zofię. Zofia towarzyszyła nam przez cały etap projektowy, także nie mogło jej zabraknąć.
Świetnie. Czyli Paulina, w Twoim wypadku, jeżeli chodzi o ten projekt i o przejście procedury z projektowaniem dla budynku, z zasadami dla budynku w standardzie pasywnym budynku zeroenergetycznego, rozumiem, że te wytyczne i ten sposób projektowania nie ograniczył Twojej kreatywności w żaden sposób.
Nie, zdecydowanie nie. Ja w ogóle mam takie wrażenie, że jeśli chodzi o standard pasywny, to on oczywiście jest trudniejszy, jest bardziej wymagający na każdym etapie, bo począwszy od projektu, jak i po realizację, ale to jest trochę tak jak ze zmianą systemu operacyjnego w telefonie, czyli funkcjonujemy na tym starym, jakby jest okej, potem stwierdzimy, dobrze, zmieńmy sobie na przykład, nie wiem, na iPhone'a. Na początku nie możemy się odnaleźć, jest strasznie, ale zaskakująco szybko stwierdzamy, jak mogliśmy funkcjonować na tych starych realiach i mam wrażenie, że tak samo jest właśnie ze standardem pasywnym. To, co wy zawsze powtarzacie podczas kursu, że to nie jest technologia NASA. To się tak wydaje na początku, ale tak nie jest.
Mhm. To prawda, to prawda. Czyli da się tego nauczyć po prostu.
Zdecydowanie.
Okej, świetnie. A coś powiedziałabyś przyszłym architektkom, architektom, którzy chcieliby projektować budynki zeroenergetyczne? Też właśnie im powiedziałaś, że nie jest to trudne, <laughs> więc to jest chyba najważniejsze, tak?
Tak, nie jest to trudne, a co więcej, ostatnie lata są bardzo burzliwe w tym, co się dzieje, bo pandemia, bo wojna w Ukrainie, kryzys energetyczny, galopująca inflacja. Te zdarzenia bynajmniej nie dają nam poczucia bezpieczeństwa ani poczucia żadnej stabilności. Zmieniający się klimat to jest temat, który w ogóle jest wciąż bardzo trywializowany niestety przez wiele również ważnych osób, a nie możemy go trywializować. I niestety wszystko wskazuje na to, że nie będzie stabilniej, będzie coraz mniej stabilnie. I to też nie jest tak, że my zmieniając teraz podejście projektowe możemy nagle zmienić całkowicie świat i odwrócić te zmiany, bo oczywiście to by było za piękne i za proste, ale możemy się realnie do tego przyczynić, żeby te zmiany były wolniejsze. Więc to tak naprawdę nie jest kwestia, czy zwrócić się ku rozwiązaniom standardu pasywnego, który jest jak dla mnie po prostu bardziej dojrzałym standardem, tylko tak naprawdę kiedy, a to kiedy powinno być już.
Mhm. Tak. Pięknie, pięknie powiedziane. Zgadzam się z Tobą.
Dziękuję.
Zgadzam się z Tobą w 100%. Super, super prezentacja. Myślę, że dużo merytorycznych rzeczy, dużo rzeczy praktycznych dla przyszłych inwestorów, dużo tipów i wskazówek na podstawie dokładnie tego case study.
Dziękuję.
Dzisiaj słyszeliśmy, więc fantastycznie o to chodziło. Bardzo profesjonalnie przygotowana prezentacja i bardzo pełna treści i wartości, także serdecznie też dziękujemy dzisiaj za spotkanie.
Dziękuję.
Zapraszamy do zadawania pytań architektce Paulinie Pomierczyk pod tym postem. Pytań o projekt, pytań o współpracę, o zahaczanie Pauliny też na czacie, na Messengerze. Jesteśmy tutaj całą konferencję, wszyscy dostępni dla Ciebie inwestorze, osobo, jeśli planujesz budowę przyszłego domu, ale też jesteśmy dostępni, by odpowiedzieć na wszelkie merytoryczne pytania osobom z branży i profesjonalistom w tym zakresie. Także dziękuję bardzo serdecznie, zapraszam do kontaktu i widzimy się na następnych nagraniach i na następnych spotkaniach z nami. Do zobaczenia.
Również bardzo dziękuję. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.